Dzień dobry. Proszę Państwa, jesteśmy na plantacji brokuła jesiennego. W tej chwili mamy plantacje, które są wysadzone od czterech, sześciu, ośmiu tygodni w gruncie. Chciałam Państwa bardzo mocno uczulić przed chorobami bakteryjnymi, bo my bardzo często budzimy się za późno, wtedy kiedy już mamy widoczną infekcję na roślinie. Szukamy wtedy środków, żeby zatrzymać bakteriozę, ale zwykle to już jest niestety za późno. Więc działajmy w momencie, kiedy widzimy, że warunki sprzyjają rozwojowi choroby. W ostatnich dniach mieliśmy bardzo dużo opadów deszczu. Już jesteśmy w momencie, kiedy skraca się dzień, więc też odparowanie wody z liścia nie zachodzi tak szybko. Mamy poranne rosy, wieczorne rosy. Liść jest mokry przez kilkanaście godzin w ciągu dnia, więc to są już momenty, które mogą sprzyjać rozwojowi chorób bakteryjnych. Bakterioza pojawia się w postaci takich już widocznych przebarwień na liściach czy uszkodzeń na róży, bardzo często kilka albo kilkanaście dni po infekcji, czyli wtedy już jest za późno. W tej chwili po każdym deszczu, w momencie kiedy już, tak jak na przykład dzisiaj, jest moment, kiedy rośliny są suche, wczoraj, przedwczoraj, trzy, cztery ostatnie dni cały czas mieliśmy opady deszczu, ale dzisiaj już jest moment, kiedy możemy wykonać zabieg dolistny, oczywiście na tych plantacjach, gdzie jesteśmy w stanie wjechać sprzętem. I to są takie, to jest taki czas, kiedy powinniśmy wykonać zapobiegawczo, bo w przypadku chorób bakteryjnych działamy tylko i wyłącznie zapobiegawczo, preparatami miedziowymi, miedziowo-siarkowymi. My mamy w swojej ofercie produkt RAME ZOLFO FERTICUS trzy i to jest naprawdę świetny produkt, który odżywia miedzią, siarką, manganem, powoduje, że roślina jest w fajnej kondycji, co też pomaga w walce z chorobami. Może nie tyle w walce, ale roślina tak szybko nie ulega presji chorób, kiedy ma taki fajny wigor i kondycję. A przede wszystkim miedź i siarka, zostając na liściu, utrudnia rozwój wszelkich patogenów. Musimy też pamiętać, jak wnikają choroby bakteryjne do rośliny. Miejsce, gdzie liść styka się z ziemią, na, na końcu blaszki liściowej znajdują się hydatody. To są takie struktury na liściu, dzięki którym roślina pozbywa się nadmiaru wody, ale też kiedy liść dotyka ziemi, to właśnie tymi otworami wnikają patogeny. Wnikają patogeny, które później powodują właśnie niestety choroby, więc odpowiednia ilość wody. W przypadku RAME ZOLFO FERTICUS trzy to jest od czterystu do sześciuset litrów wody na hektar. Musimy dobrze pokryć roślinę, całą roślinę, cały liść, aby zabezpieczyć jak największą powierzchnię liścia.
I po każdym deszczu, kiedy tylko już sprzyjają nam warunki, wykonujmy takie zabiegi miedziowe, miedziowo-siarkowe, czy właśnie taka kombinacja tych trzech właściwie składników miedź, siarka, mangan, żeby zapobiegać, bo później będzie już niestety za późno. Dziękuję bardzo.